Nazywam się Tomek Niebudek. Dzisiaj mamy grę Pędzące żółwie. Ona jest od dwóch do pięciu graczy, od pięciu lat. I tak wygląda jej okładka, a tak wygląda jej tył. I to jest gra Egmontu i tak może wyglądać jedna z rozgrywek. Teraz pokazuję grę Pędzące żółwie. Daję zielony, czerwony plus o plus jeden. Idzie do przodu. Teraz mój przeciwnik, ale ja muszę najpierw dobrać kartę. Teraz mój przeciwnik. Fioletowy jeden do, do tyłu. Ter, I on dobiera kartę. Teraz ja. Plus jeden niebieski do przodu. Dobieram kartę. Teraz mój przeciwnik. Plu, plus jeden czerwony do przodu. Dobiera kartę. Teraz ja. Minus jeden czerwony do, do tyłu. Dobieram kartę. Teraz mój przeciwnik. Bierze to ostatni żółw do przodu. Dobiera kartę. Teraz ja. Niebieski do tyłu. O jedno i mój. I dobieram kartę. Teraz mój przeciwnik. O dwa do przodu idzie żółty. Dobiera kartę. Teraz ja. Żółty idzie o jeden do tyłu. Dobieram kartę. Teraz mój przeciwnik. Dowolny do przodu. Popycha czerwonego. Teraz ja, ale on musi najpierw dobrać kartę. Żółty do przodu, o jeden. Dobieram kartę. Teraz mój przeciwnik. O dwa do przodu ostatni.
Najpierw musi jeszcze dobrać kartę. Teraz ja. Niebieski o jeden do przodu. Te... I dobieram kartę. Teraz mój przeciwnik. Dowolny do tyłu o jeden. Daję żółtego. Teraz ja. I jeszcze muszę dobrać kartę, zanim ja zrobię ruch. Teraz czerw- ja wystawiam czerwonego o dwa i czerwony dochodzi i jest koniec gry. E, dlatego ta gra mi się podoba, bo ona jest e, na zagadki i myślenie, bo ja lubię, za, dlatego, bo ja lubię zagadki.
A zostało ci, zostało ci, zostało, zostało ci kokony.
E, dziękuję, że to oglądacie, do następnego filmiku.
Właśnie
Co to jest, Mati?
Dudik.
Tak, brawo! Przybijesz żółwika?
Tak.
Buch.
Dudika.
Cześć! Pa! Cięcie!